Rozbieramy trzy budynki, są to budynki dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści cztery. Budynki te stwarzały zagrożenie katastrofą budowlaną dla ludzi, którzy, którzy przebywali w otoczeniu, zwłaszcza ludzi, którzy, którzy chodzili ulicą Pszczyńską. Budynki te wskazywały znaczne, znaczne zużycie elementów konstrukcyjnych, elementów konstrukcyjnych jak, jak belki stropowe czy, czy, czy ściany zewnętrzne. Pomimo wielokrotnych mm, zabezpieczeń obiektu do budynku dostawały się osoby postronne, które, które niszczyły ten obiekt od wewnątrz, usuwały elementy konstrukcyjne. Groziło, groziło to jakąś katastrofą. Również zdarzały się sytuacje, że osoby bezdomne zamieszkiwały, zamieszkiwały ten obiekt. Decyzja, decyzja o rozbiórce była podparta ekspertyzą, która jednoznacznie wskazywała, wskazywała na to, że budynek jest w bardzo złym stanie technicznym i należy go rozebrać. Jak widzimy, prace rozbiórkowe idą w bardzo szybkim tempie. Całość, całość prac powinna być zakończona do, do końca bieżącego roku. Jako zarządca nie wiemy nic o, o żadnych planach odnośnie tego terenu. Teren zostanie uporządkowany, zniwelowany, wszystkie, wszystkie, cały gruz zostanie usunięty. Naszym celem było usunięcie zagrożenia, jakie stwarzały te budynki. Myślę, że usunięcie ich również poprawi atrakcyjność, wygląd ulicy Pszczyńskiej. Z tego, co mi jest wiadomo, wykonawca wczoraj może tylko dwukrotnie chwilowo zajął pas drogowy, aby, aby zburzyć ścianę od ulicy Pszczyńskiej.